No cześć.
No cześć, nagrywamy kolejny odcinek z gry Human Fall Flat.
Gdzie ze mną idziesz?
A nie idzie.
<laughs> Dobra. Wiemy, co mamy zrobić. Mamy kurczaki, mamy ziemniaki, to są fakty. Co ty mi robisz? Wyłamujesz mi ręce z barków. Wiesz, jak to boli. Wiesz, jak to boli? Może nie widać w tego jego oczkach małych.
Dobra, to weź to.
Gdzie idziesz? Ja mam wziąć? Ale czekaj, czy on tutaj zastygnie, jak tego się nie będzie ruszać?
A nie iść.
Tak, zastyga. Czyli trzeba to zrobić szybko. To wiesz co?
Przecież w następnym odcinku to wiedzieliśmy już.
No to załącz mi jeszcze raz guziczek.
Dobra, zobaczycie.
I biegnę. Tu, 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 tu.
Szybko, szybko.
Czy ja tu dążę dobiec? Zdążę. W ostatniej chwili, ale zdążę. Pięknie to zrobiłem. Pięknie, Daruś. Super to zrobiłeś. Teraz jeszcze raz tutaj dobiegnij, dobra? <laughs> Załączysz mi ten?
Tak, jasne.
Załączysz mi skrzyneczkę?
Tak, jasne. Mhm.
Świecącą skrzyneczkę? No nie załączyłeś. Puf, i biegnij. I czy ja dobrze biegnę? Dobrze biegnę. Dobrze biegniesz. Pięknie. Możesz się już wspinać właściwie, jeśli chcesz. Tak. I teraz tu. O, teraz na tą skrzynkę. Tak. I teraz tam. I tam jest guzik. I naciśnij. I nam się otworzył trzeci bloczek, który teraz możemy dać tu. Także tego bierzesz, czy ja mam wziąć? Ale wiesz, gdzie masz iść?
Ja go biorę. No tam, tam.
Tam.
No właśnie widzę.
Dobrze, to masz. Biegnij!
Szybko, szybko.
Szybko! Biegnij! Biegnij! <laughs> Chcesz się wspinać, czy ja mam się wspinać?
Ja się chcę.
Za blisko, ja nie wiem, czy tutaj doskoczymy, wiesz?
Dobra, doskoczymy, spróbujemy.
Chyba nie.
Spróbujemy.
No to spróbuj. Wydaje mi się, że to jest za daleko.
Dobra, ale spróbuję.
Chyba że dwóch tutaj będziemy potrzebować, ale nie, chyba nie.
Nie, nie dam rady. <clears throat> To jest ten klocek.
Mhm.
I teraz...
O kurczę, w ostatniej...
Akurat!
Akurat, no dokładnie. A tu radyjko też jest. A do czego nam jest ten klocek? Co my mamy z nim zrobić? Te koło zębate, znaczy się.
Ja chcę mieć radę.
Gdzie my je mamy dać? Mamy pełno rzeczy. Co my tu mamy? To wrzucić wszystko do pieca?
Posłuchaj sobie, posłuchaj sobie.
O, dzięki. Boombox. Ale ja mam słuchawki przecież, ty sobie <laughs> posłuchaj. Ja jestem z XXI wieku, ty jesteś jakiś opóźniony. <laughs> Spóźniony.
No bo ja sobie nie kupiłem.
Powiedz mi tylko, do czego
Bo wszyscy ludzie się bali mnie.
my te wszystkie rzeczy mamy dać?
Nie.
Ja spróbuję te cegiełki wrzucić, bo one były najprostsze do zdobycia.
Dobra, ja spróbuję.
Nie, nie wrzucaj na razie. Jeszcze nie wrzucaj, dobra?
Ale i radyjko chcę sobie posłuchać.
No to radyjko możesz wrzucić ewentualnie.
Dobra.
Nie umiem tego tu podnieść.
Nie, radyjko może.
Wpadło? Nie wpadło.
Radyjko może się przydać. Po coś tam jest ten radyjko.
Nie umiem tego wrzucić, no.
Pomogę ci.
<laughs> Czy my tu tą skrzynkę potrzebujemy? Nie, no chyba nie.
Czekaj, ja sam spróbuję.
No to masz. O, prawie to miałeś. <laughs> No, trochę cię przeważa. No, okej, i może... Aha, ty tak chcesz to zrobić. Co się wydarzyło? Co się nam wydarzyło? Trzecia cegiełka nam nie spadła. Czyli całkiem możliwe, że trzeba... Nie mam pojęcia, co tu trzeba zrobić. To są jakieś prowadnice.
A jeszcze zapomniałem, że tu są jakieś...
Co tam jest? Jakieś kółeczka. Tak jakbyśmy mieli coś z tego zbudować, a nie wrzucać do pieca, nie? No ale kto wie.
A widzisz, to jest podobne do tego, co tam jest, nie?
<laughs> Bo... No kółka zaworów są takie, no. Ale co my tu mamy? Czekaj. Nie, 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 nie naciskaj. Zepsujesz. Dobra. To spróbujemy dalej wrzucać rzeczy do piecyka. <laughs> A co?
Dobra, już wiemy, jak to...
Kolejna wrzucona. I nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje? No nic się nie dzieje, nie?
Gdzie jest...
Czy tam coś z powrotem trzeba iść? Chyba nie. A, czekaj.
Na pewno nie, bo...
Co teraz? Czy to coś robi? Nie, to nic nie robi. To włączało te pierwsze chyba, nie? Piec.
No.
A może i jest większy ten płomień, co? Jak to wrzucamy? Wrzuć, no. Ja będę patrzył, czy jest większy ten płomień. A da radę teraz tam jakoś pofrunąć? <laughs> Chyba nie.
Na pewno nie.
A jakby tam tą skrzynkę włożyć jedną? Z tych, co tam... No wiesz, no wiesz, no.
No wiem.
Dobra, ja spróbuję. Ale coś mi się zdaje, że jest za ciężka na takie zabawy. O, nie, nie wejdzie tu nawet. Nie, ona wyżej nie daje rady. Tu i koniec.
Znaczy, ja spróbuję to się wspiąć.
A, czekaj, a gdyby ją postawić tu na te trzy... Tu. Posuń się.
To miałby sens.
Ale nie umiem... Głupi... Głupi patyk mnie tu trzyma! Co za dziadostwo! <laughs> Jeszcze raz.
Jest. To jest to.
To jest to?
Dawaj to. Jedną rączką, proszę bardzo.
Szybko, szybko, nieś to, nieś to! Nieś to!
Mhm. To jeden. Który wziąłeś, żebym nie zepsuł? Tamten?
No tamten, nie brałem go, nie brałem go. Szybko, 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 nieś, nieś go, nieś go!
To ja jeszcze z trzecim. Idę, idę, ale piec mi stwarza. Nie tu!
Szybko.
Nie, nie dobiegnę, nie dobiegnę. Nie dobiegłem.
<laughs> To nie to. Zaczekaj, ja spróbuję to zrobić.
Ponieważ ten ma być tu z brzegu. Chodź tu, skrzynka, chodź. Boże, jaki jestem beznadziejny w tę grę.
Chodź szybko, szybko, szybko. Szybko!
Tu kładź.
Oj.
Masz? Masz. Co teraz? Otworzył nam się daszek. Tak?
No, otworzył nam się też.
Daszek nam się otworzył.
I tu wszędzie.
I A, tu się cała maszyneria otworzyła.
Jeszcze...
Wow! Normalnie Stargate.
Czy to jest wyjście? Koniec?
Chyba tak.
Dobra, jeszcze nie.
Ale... Ej, <laughs> poczekaj na mnie.
Zaczekaj, razem chodźmy.
No to chodź.
Tu.
Tylko po co myśmy zdobywali tamte fanty? Czy one po nic nie... One chyba po nic nie były. One tak po prostu... Nie! No czemu mi się kręcisz? Puść mnie. Pół godziny będziemy czekać, aż winda zjedzie. Bo to by się chciało kręcić. <laughs> I stoimy. Nie ruszaj się. Trzymam cię. Trzymam się za rączki. <laughs>
To jest ten czas. To jest ten czas.
Wszystkie dzieci nasze.
Dobra, chodź.
Nie, tak nigdzie nie idź, bo znowu spadniemy i znowu pół godziny w plecy. Jesteśmy.
Jesteś.
Teraz możemy iść.
Zaczekaj.
I uwaga!
Bryg.
Odblokować. Co to? A czemu nie przeszliśmy przez ten Stargate?
Nie wiem.
Stargate nas przeniósł na początek świata. Super, odkryliśmy maszynę do podróży w czasie.
Kończymy czy jeszcze?
Tak jest, kończymy ten sezon. O Boże, sezon. Ten odcinek.
A może jeszcze pan trochę?
Kończymy ten odcinek na dzisiaj.
Dobra.
Następnym razem zajmiemy się trzecim poziomem, który jest chyba o golfie, co? Dobrze pamiętam?
No golf, no golf.
Tak jest. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
No hej, pa. No hej, pa.